Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony SQBunny. Mamy pierwszy dzień świąt, także wesołych świąt. Miejmy nadzieję, że upływają Wam spokojnie, radośnie, w gronie najbliższych i oby było tak nie tylko w te święta, ale i w następne. A korzystając z okazji, no cóż, zwróćmy uwagę na największe wtopy Wargamingu w tym roku, w mojej ocenie. Oczywiście jest to subiektywna ocena i każdy może mieć inne zdanie. Na pierwszym miejscu i największa wtopa w moim odczuciu to pojazdy kołowe, a raczej forma, w jakiej zostały wprowadzone, ponieważ na początku bardzo entuzjastycznie byłem nastawiony do pojazdów kołowych. No cóż, nowe lighty, będzie fajnie. No ale niestety sama fizyka, gumowe odbijanie się od wszystkiego, stawanie samemu na koła, gąskę za zero, no po prostu tragedia i w zasadzie forma, w jakiej zostało to wprowadzone, to sobie można pozwolić wprowadzić coś takiego w grze na Steamie za pięć złotych, w grze, w którą i tak nikt nie zagra, a nie w poważnej produkcji, jaką jest World of Tanks. Tutaj zaznaczę, że już jest trochę lepiej, że tych krytycznych za zero bez obrażeń jest trochę więcej. Ta fizyka już nie jest aż tak gumowa, także gdzieś tam Wargaming nad tym pracuje, ale myślę, że do wprowadzenia kołowców powinno jeszcze upłynąć trochę czasu, powinno zostać to dużo bardziej poprawione i wprowadzone dopiero wtedy. Na ten moment tak naprawdę forma, w jakiej zostało to wprowadzone, jest dla mnie nie do przyjęcia i po prostu to w ogóle nie powinno być miejsca. Oczywiście jestem ciekaw waszego zdania, tak jak powiedziałem, napiszcie w komentarzu, tak jak powiedziałem, byłem entuzjastycznie nastawiony do pojazdów kołowych, nowe lajciki, no cóż, nie, na szczęście nie muszę powiedzieć, że wyszło jak zwykle, bo na przykład dwururki już całkiem okej są, a miałem dość duże obawy, ponieważ, mm, ponieważ po kołowcach, no cóż, ciężko jest optymistycznie podejść do zmian. Także kołowce to jest taki totalny numer jeden. Tutaj jeszcze zaznaczę, że tych wtop w moim odczuciu nie było wcale tak dużo i w zasadzie cały rok yy, <clears throat> określiłbym na plus. Jak będzie moment, nagram, nagram też materiał, w którym powiem, co mi się podobało w tym roku. Na razie lecą minusy, bo będzie krócej, a nieco się śpieszę na święta, także wybrałem ten materiał. Po, po świętach będę miał więcej czasu. Wtopa numer dwa. Event halloweenowy, a raczej jego brak. Nie wiem, co poszło nie najlepiej. Do ostatniej chwili był zapowiadany. Na internecie pojawiła się nawet mapa, na jakiej się odbędzie. Na wszystkich innych platformach event halloweenowy się odbył. Na pecetach Halloween, halloweenowego eventu tak naprawdę brak. Nic się nie stało, nikt nic nie wie. Odwołany w zasadzie do ostatniej chwili miał być, odwołany w ostatniej chwili. Co się stało? Ciężko rzec, do tej pory nie wiemy. Oficjalna wersja była taka, że czegoś nie udało się wkleić do silnika i No po prostu nie było, nie bardzo mnie interesuje, co tam się wydarzyło. Nie bawiłem się dobrze w Halloween, a szkoda, bo zazwyczaj tryby były ok, tutaj możemy snuć domysły, albo rzeczywiście technicznie coś nie poszło, ewentualnie okazał się tak nudny, że Wargaming w ostatniej chwili postanowił nie wrzucać tego eventu. Szczerze nie wiem i na pewno nie będę dociekał. Trzecim, wtopą bądź nie wtopą, to po raz kolejny zostawię w waszej ocenie. Trzecią sprawą jest zapowiadany już w zeszłym roku na ten rok rebalans amunicji premium, zwykłej amunicji. To się nie wydarzyło. Przez cały rok coś testowaliśmy, były piaskownice, było o tym, były momenty w ciągu roku, że było o tym głośno, po czym tak naprawdę nie stało się nic. Jest coś zapowiedziane, że może wydarzy się w kwietniu, czyli w zasadzie tutaj Wargaming nie tyle co coś skopał, chociaż można i tak powiedzieć, co nie wyrobił się w czasie i okazało się, że tych zmian, które zostały zapowiedziane hucznie w zeszłym roku na ten rok, niestety nie wprowadzono. Nic się nie wydarzyło, także czekamy na kolejne piaskownice, czekamy na kolejne propozycje zmian w amunicji, no i zobaczymy, jak to wejdzie. Oczywiście temat jest z jednej strony dość poważnym tematem, ponieważ zmieni wiele w grze. Tutaj będzie zwykła amunicja mieć taką penetrację, jaką ma i obrażenia plus dwadzieścia pięć procent, ewentualnie zwykłe obrażenia, a amunicja premium będzie miała obrażenia mniejsze o dwadzieścia pięć procent. Odłamkowo burzące też będą dość znacznie osłabione, także to może w jakiś sposób, to może być game changerem, może wywrócić grę do góry nogami, także oczywiście warto zrobić to dokładnie, nie jak w przypadku kołowców i zrobić to porządnie od deski do deski. Z drugiej strony jest to duża firma, miała cały rok, także wystarczyło powiedzieć, że być może wprowadzimy to w tym roku, już temat był inny. W zeszłym roku, pamiętam, nagrywałem materiał, co będzie się działo w dwa tysiące dziewiętnastym roku, był to pewniak, to nie weszło. W zasadzie to tylko i wyłącznie te trzy rzeczy, mm, które chodzą mi po głowie i które uważam za, no cóż, że coś poszło nie tak, że coś poszło nie najlepiej. Jestem ciekaw waszego zdania, napiszcie koniecznie w komentarzu, co waszym zdaniem było nie tak. Oczywiście będzie też materiał o tych rzeczach, które oceniam na plus i chyba zdecydowanie tak naprawdę byłoby ich więcej, także gdyby nie te rzeczy, o których powiedziałem w dzisiejszym materiale, byłoby idealnie albo co najmniej dobrze. Niestety, no coś musiało pójść nie tak. Życzę wam jeszcze raz zdrowych, wesołych, radosnych świąt. Widzimy się na streamach po świętach, widzimy się w materiałach w międzyczasie, na streamach, w materiałach w międzyczasie. Ja się z wami dzisiaj żegnam, pozdrawiam serdecznie. SQBunny.